Cześć, Pasieka Gromadzyń. Jestem właśnie przy leżaku i tak patrzę, raz, dwa, trzy, cztery, jedenaście ramek tutaj dałem. Tutaj jest ostatnia ramka pracy. Widzę, że już coś, gdzie ja dałem dłutko, że już coś tu odrabiają. O, muszę beleczki przynieść, dołożyć po prostu ramek, bo tu jest tak, o widzicie, ramka pracy. Nie, nie wiem, czy widać, dobra. To wyciągnę. Muszę poddymić. Ja jestem w trakcie dokładania tych korpusów cały czas. Jak to tu wygląda? Nektar jest, ale jajeczek nie widzę. Czyli jeszcze matka nie weszła. Ale nic, fajnie, że, że się za to wzięły. Jako jedenasta. A, a widzicie, a tutaj z tej strony, bo scentrowałem gniazdo, z tej strony już na beleczce nawet zaczęły dziką zabudowę ciągnąć. W ostatniej chwili, można powiedzieć, poszerzam. Mam nadzieję, że zdążę dzisiaj wszystkie. Jak nie, to same korpusy dam chyba bez kraty, bez niczego. Tu widzę, zalewają susz jak dawałem. No patrzcie, cała rameczka już jest świeżego nakropu. Tu dałem z boku, z jednej strony dałem właśnie ramkę pracy, a z drugiej strony susz. Już jest pięknie zalany. No nie jest to jakieś tutaj wielkie osiągnięcie, patrząc, że, nie, że niektórzy nadstawki miodu prawie całe już mają. No to wiecie, to jest prawie, no może całych nie mają, no ale wiecie, przyjmijmy, że takie trzy, cztery ramki spokojnie mogły przynieść. Tu jest jeszcze trochę pokarmu zimowego, ale z tej strony jest miejsce do czerwienia. No, matka chyba tu jajka dała. Czekajcie, muszę to ciągnąć. Tak, są jajeczka. Tu jest cała strona jajeczek. Więc ona tutaj czerwiła, więc tu jest gniazdo. Czyli dołożę za tą ramkę susz, dalej nie zaglądam. Wierzę w to, że nie ma jakichś mateczników rojowych. Aż tak się nie spóźniłem, bo one miały tu miejsce, mogły sobie dzikie zabudowy oczywiście pod daszkiem robić. No, także chciałem wam pokazać, jak to w tych leżakach jest. No ogólnie dokładam już do pełnego leżaka. Znaczy pełnego tak jakby, to nie tyle co gniazdo, co korpus. Tu jest chyba osiemnaście ramek wchodzi, jedenaście. Chyba osiemnaście ramek, ale nie jestem pewny, jak dołożę do pełnego, to wam dam znać. No już poszerzam, a za tydzień będę dawał nadstawki. No tak to już wygląda, po prostu idą jak burza.
Tak, dobrze mówiłem, osiemnaście dokładnie tu weszło. Zmieściło się osiemnaście. Muszę przynieść beleczki oczywiście dołożyć. No i mają już dużo więcej miejsca. O siedem ramek to jest dobre poszerzenie. No wiadomo, jak są korpusy dajemy często i dziesięć ramek. Chociaż ja nie daję do pełnych korpusów z tego względu, że nie mam dużo węzy i po prostu jutro ma padać, więc jutro będę wtapiał węzę. Węza idzie szybko, to wiecie, kilkaset ramek węzy idzie zrobić w dzień. Więcej <laughs> roboty jest oczywiście z zbijaniem ramek i drutowaniem. A samo, samo wtapianie węzy to tam jest przyjemne i szybkie, dlatego robię to no na bieżąco. No staram się oczywiście mieć na gotowe, no ale to co mam na teraz to mi starczy, ale mówię, no żebym chciał już tak gdzieś do wszystko po, po każdym pełnym korpusie tam kilka ramek suszu, kilka ramek węzy, no to by mi pewnie zabrakło. Ale tak na to, żeby dołożyć gdzieś tam po dwie, trzy, cztery ramki do trochę do gniazda, trochę do miodni, to, to mi powinno starczyć. Ale tak jak mówię, jutro do połowy dnia ma padać, więc będzie dzień na mm, wtopię już yy, z dwieście ramek węzy na następne dni i zacznę zbijać. Jutro chyba będę zbijał po prostu ramki, bo no nie wiem ile ja tam mam zbitych. Jeszcze chyba z dwieście trzysta, ale na pewno mi zabraknie, jeżeli chodzi o cały sezon. Na najbliższe powiedzmy tygodnie mam, ale później jak już zacznę robić odkłady, to, to znowu będzie potrzebna duża ilość tej węzy. Także no trzeba, trzeba po prostu mieć to na gotowe. Ja trochę spóźniony jestem, ale myślę, że dam radę. Jakoś to nadrobię i nie będzie <laughs> tragedii. Dobra, ja działam dalej. Dosyć dużym problemem jest to, że na koniec dnia leje się z tych ramek i pszczoły tutaj mnie atakują, patrzcie, wszędzie przechylasz ramkę i sru. Także no niestety. No bo wiadomo, one już nosiły dzisiaj cały dzień nektar. Przechylamy i wszystko wylatuje, bo nie jest jeszcze przez pszczoły odparowana. Po nocy byłoby to wszystko gęste, a no ale co zrobić? Czasem, czasem i się trzeba ubabrać, wszystko mi się lepi. Ale no mówię, chcę dzisiaj po prostu jak najwięcej. No właściwie chciałbym skończyć, ale coraz mniej w to wierzę. No ale ile się uda, im więcej, tym lepiej, to zawsze jest mniejsze ryzyko, że wpadną w jakiś nastrój rojowy. Kurczę, powiem wam, próbuję otworzyć ul, coś nie mogę. Myślałem, że zakitowały. Patrzcie, co tu się stało. Matka z cichej wymiany. Ja pierdziule. Te to się zaczęły. Ciasno tu miały. Ale zrobiły, patrzcie, no to jest normalna powałka. Ile to był centymetr? A one już, biedaczki, nie miały miejsca i wszystko tu zalały. Aż kapie to teraz, już prawie na sam koniec dnia.
Eee, piękny miodzio. Ale kurczę, bajzer. Masakra. Pierwszy ul i to jest matka z cichej wymiany. I powiem wam, to jest druga z matek z cichej wymiany, które bardzo, bardzo są mocne. Naprawdę najlepsze matki. Jestem pod wrażeniem. Chociaż wolałbym, <laughs> żeby tego tu nie było. No nic nie wymyślę więcej. Kurczę, no słońce zaraz zajdzie, kończy się dzień. Zostało mi dziewięć rodzin. Dam pół nadstawki, po prostu tam, gdzie już nie zdążę przełożyć do korpusu, dam nadstawki bez kraty odgrodowej, żeby po prostu one miały co robić, bo widzicie, co się dzieje. Wezmę do talerzyka wszystko, do miseczki takiej i po prostu będzie dziś jedzone, jedzony miodek. No bo jak inaczej to posprzątać? Nie da się, muszę to mocno zdymić, żeby one zeszły jak najbardziej, żebym ich tu nie uszkodził, jak będę dudkiem. Po prostu tutaj jakoś zbierał to. Kurczę, to się wszystko leje. Część na dennicę poleci, to sobie wypiją, a część, no ja. Ale ścieka. No ale kurczę, czasu nie ma i taka akcja. Co to się porobiło? Jakoś, jakoś szybko to pszczoły, widzicie, pola, pouciekały. To dobrze. Jakoś to się zrobi. No, pięć minut stracę, ale co zrobić? Nagrodę będę miał pierwszy miodek. Pewnie jakiś wielokwiat z tych sadów. Dobra, muszę obrócić, bo mi zaraz fiknie ta miska. No nic, ja tutaj się tak bawię. Dam wam znać na koniec. Pokażę pasiekę, jak jeszcze będzie widno, bo pewnie coś czuję, że do nocy będę tutaj robił. Dobra, ja zasuwam, bo naprawdę czasu nie ma, widzicie, nie wyrabiam się. Masakra. Kurczę, patrzcie. Już miałem nie pokazywać, co tu się odwala. Piękne ramki z czerwiem, ile tu pszczoły wisi. Także pozdrawiam hejterów, którzy zawsze chcą dogadać. Kurde, odkładam te pszczoły, żeby je nie gnieść. Że słabe pszczoły i tak dalej, ale widzicie, co tu się dzieje. Oby one nie zwiały na drzewo, ale... Ech, nic, przeniosę ze cztery ramki z czerwiem, bo to trzeba im dużego luzu zrobić. Cztery ramki tu do góry, dostaną sześć ramek suszu w miodni, żeby pakowały nektar i tutaj trochę węzy i trochę suszu.
<laughs> Nie dość, że w dół, znaczy w górę, to jeszcze z dołu dzikie zabudowy robiły. Ale wariaty. Co tu się odwaliło, to głowa mała. Cała micha nadbudowy z miodem. Patrzcie, jak ten ul wygląda. Ech, powiem wam, nie widziałem matki. Nie wiem, czy jest na górze, czy jest na dole. Nie widziałem jakichś tam e, mateczników rojowych, więc mam nadzieję, że ta rodzinka się nie wyroi, że dałem im teraz miejsca, że będzie wszystko ok, ale powiem wam, że w sobotę albo w piątek ja te pszczoły przerzucę prawdopodobnie do ula styropianowego, bo tutaj ten korpus, on jest nierówny, widzicie, nad jeden na drugi tak lekko nie zachodzi, one będą może i bokiem, nawet gdzieś tu miały dziurkę wchodziły, a szkoda, szkoda, bo tu po prostu trzeba za zakładać zaraz poławiacze pyłku. E, pewnie trzeci korpus za dwa tygodnie, czy tam za ileś jeszcze na rzepak wejdzie, bo jest naprawdę potężna moc. No mam nadzieję, że matce się nic nie stało. Nawet jeżeli ona jest w górze, to nie szkodzi, bo po prostu z dołu są świeże ramki, więc po prostu się zamieni później tam, gdzie są czerw, da się do gniazda z matką, a tam na dole, gdzie będzie jakiś tam miód, pyłek, to się przeniesie. No mam bardziej nadzieję, że miód niż pyłek. Także no grubo, grubo się działo. Widzicie, ja już tutaj kończę, kończy mi się bateria też w GoPro. Także ja tutaj po prostu idę teraz po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć połówek. Jeszcze zdążę ten ostatni zrobić, żeby już wiedzieć, że ten cały rząd był przeze mnie przejrzany. A tutaj do tych sześciu po prostu połówki wejdą bez kraty odgrodowej, żeby sobie matki mogły czerwić, żeby miały gdzie odkładać nektar. Chociaż jutro nie będzie niby jakiś tam lotny dzień za bardzo. No może po dwunastej, jak już deszcz przestanie padać, wylecą pszczoły. Pewnie tak, bo ma być piętnaście stopni, więc to jest temperatura, jeszcze nie jest taka niska, żeby nie latały. No ale trzeba im dać, bo widzicie, nie wiem co tu jest. Tutaj była masakra po prostu, aż się normalnie ssapałem przy tym, ale bardzo szybko wszystko tutaj chciałem zrobić, zdążyć przed zmrokiem. Widzicie, już się ciemno robi. No i żeby ta operacja się tutaj <laughs> udała po prostu. Także no, przekładanie można powiedzieć, że nieskończone, ale no mówię, dołożę połóweczki później, dołożę po prostu cały korpus. Taka awaryjna sytuacja. No narobiłem się od rana do wieczora, cały dzień tutaj w pasiece, ale jeszcze nie zdążyłem. To dosyć dużo zajmuje czasu szukanie matek, znakowałem te matki, wiecie, szukanie, żeby nie przenieść tej matki na tych ramkach z czerwiem. No, przydałyby się przynajmniej te dwa pełne dni, a wczoraj też zacząłem robić koło pierwszej, więc no za mało, za mało jak na taką dużą pasiekę. Jeszcze szkoda, że jutro właśnie jest ta zmiana pogody, bo no, no jeden rząd został, no praktycznie. To bym, wiecie, w dwie godzinki to zrobił, a tak no to niestety. Dobra, ja zaczynam, pszczoła mi jakaś żegna, bo mi tu atakuje, więc już pora kończyć gadać i, i co zrobię, to zrobię, a resztę za kilka dni. Cześć, trzymajcie się.